Kup sobie koszulkę z Polonezem. Zapraszam do sklepu motoretropress.kapsel.pl do zakupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem w Photoshopie. No i można sobie kupić na przykład tutaj z białym polonezem Borewiczem. Jest tutaj polonez Caro Plus, ciemnozielony, tak jak mój. Jest polonez Caro Plus bordowy. I można również kupić koszulkę z logo Moto Retro Press i mojego drugiego kanału Retro Archiwizacja. Także śmiało wbijaj i można sobie kupić koszulki w różnych rozmiarach. I za kasę ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także dzięki za wsparcie i za to, że jesteście ze mną i mnie wspieracie. Cześć, z tej strony Oskar, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj jestem w czapce i w kurtce, bo nagrywam w styczniu 2025 roku. Zima jest! Jestem bardzo ciekawy, czy wy jeździcie waszymi polonezami w zimę, czy kisicie je w garażach. No, pięknie wygląda w takiej białej scenerii, co? Ale my idziemy teraz do środka. Trzeba się trochę zamknąć na chwilę. O. Teraz można rozmawiać. Tylko może kamerę trochę tam wyżej. O. Nie było mnie lepiej widać. O. Coś takiego. Dobra. Pokazywałem na poprzednim filmie, że kupiłem te pasy. Szelki, inaczej mówiąc, do zawieszenia zbiornika paliwa. Ale one są takie cieniutkie, że się wyginają nawet pod naciskiem jednego palca. Zobaczcie, o. Kciuka. Lipa jedna wielka. Ja to po prostu chcę zwrócić do sklepu, bo po prostu boję się. No jednak zbiornik swoje waży. Jakieś 5-10 kilo, no nie potrafię powiedzieć dokładnie ile. Plus jeszcze przecież tam wchodzi 45 litrów paliwa. No to to już jest jakieś 50-55 kg wagi. To jest tyle, jakby, nie wiem, jakąś nastolatkę podnieść. No i co, na takich cieniutkich szelkach ma to wytrzymać? No ja mam pewne obawy. Tak samo ta guma. To jest takie cieniutkie, że masakra. Ja muszę kupić grubą. Ja to zwracam po prostu do tego sprzedawcy, bo to jest jedna wielka lipa. Jedyne czego żal, ale to się dokupi później, no to tych opasek, które są dobre. No ale opaski to wszędzie można kupić, tak, cybantowe. I dzięki jednemu z moich widzów, Mariusz Lisowski, wysłał mi Zobaczcie. Za darmo, zupełnie. Z blachy nierdzewnej. Gruby już tego tak aż tak łatwo się nie da wygiąć. Zrobił mi paski. Tutaj te dwa. Pokażę, że na długość są takie same tutaj. Tu się wydaje, że krótszy, ale to tylko dlatego, bo tu jest zagięty. No to akurat jest długość taka jak trzeba. Tu trzeba będzie sobie tylko to wygiąć. I wysłał mi nie tylko dwa. To są porządne rzeczy, no. To ja, coś takiego to ja rozumiem, no. Teraz to ja nie mam obaw żadnych. Pokażę wam. Wysłał mi tego więcej. O, zobaczcie, ile ja tego mam. Tylko te są bardzo długie. Te są bardzo długie i tutaj nawet może i by podwójnie one wyszły. No i ich jest sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk, więc no starczy na co najmniej kilka aut, więc się zastanawiam, co z tym zrobić. Bo w Borewiczu... A jesteśmy w sumie teraz przy Borewiczu, to mogę rzucić okiem. Nie wiem, czy nikt nie przyjechał, bo tak zaparkowałem. Ale dobra, jesteśmy przy Borewiczu. To możemy rzucić okiem. Tylko wezmę latarkę. W jakim stanie one są tutaj? W Caro Plusie są stare, tu pokazywałem już na jednym filmie. Tu już może teraz nie czas tam zaglądać, zwłaszcza, że tam jest śnieg. Ale już tutaj będziemy podświetlać i sobie zobaczymy. O. Tutaj moim zdaniem... Gdzie one są? O, tutaj i tutaj. Jeszcze bliżej dam. Są w niezłym stanie, bo są zabiteksowane, tak jak i całe podwozie. To jest tylko brudne tutaj od błota, nie? Więc ja uważam, że nie ma co tego ruszać. Jeszcze nawet jest fajnie tutaj zabezpieczone jakąś termokurczliwą osłoną. Nie ma co tego ruszać, uważam. Jakby miała wyjść rdza, to już dawno by wyszła, nie? Dobra. Będę to zwracał, bo to jest po prostu jedno wielkie nieporozumienie. To, tak samo ta guma. Po prostu jakaś lipa. A to będziemy razem ze zbiornikiem malować i chyba to w tym odcinku będę zbiornik malował, no. Chyba tak zrobimy. Tutaj sobie zrobiłem takie stanowisko, będę później pokazywał, jak ja to chcę zrobić. Kupiłem dwie dętki rowerowe.
I będę je zakładał teraz na tutaj te szelki. Tutaj nawet już trochę założyłem. I jakoś to idzie powoli wam, muszę powiedzieć. Tylko trzeba to zrobić delikatnie, żeby tu się nic nie przerwało. No ja sobie trochę jeszcze zaraz oleju tutaj dodam i będziemy działać, no. Ktoś zapyta po co? Po to, żeby to nie szorowało świeżo pomalowanego zbiornika, który chyba na tym odcinku będziemy malować. Zobaczymy, jak mi pójdzie z czasem. Tu przecinam. I dobra, będziemy pchać. Tylko powoli, byle tutaj nic się nie stało. Nie ma co się śpieszyć przy tym, bo jeden ruch i można mieć porwaną dętkę. Tego nie chcę. Także nie ma co się śpieszyć, powolutku. Farelka mnie grzeje z tyłu, więc jest mi ciepło.
Ja tutaj złapię to tym. Tak trochę można się skaleczyć będzie, to ostre jest. Dobra, jakąś 1/5 wcisnąłem. Powoli dalej do celu. Bez nerwów. Tak jak się fałdki robią, to trzeba podciągać pod górę, nie? Wtedy.
Dobra, na razie gaszę nagrywanie, bo to też tak bez sensu długo nagrywać. Wiecie, jak ja się czuję, gdy ja to robię? Już prawie jest całość. Tak jakbym jakiś strój Batmana zakładał. Jakieś rękawice, czy jakieś spodnie skórzane. Zrobione! Ale się namęczyłem przy tym, przyznam. I nawet do końca pociągnąłem. Tu się najwyżej później dziurkę wywierci. Trzeba teraz tutaj uciąć. I w sumie zauważyłem, że jedna dętka starczy na dwie listwy. Te dwie szelki, więc druga dętka na drugi samochód pójdzie. To ja myślałem, że jedna dętka będzie na jedną, a tu jest. Czuję się jak Batman, powiem wam. Jak taki gumowe doznania musiałem wciskać w to. Ręce trochę bolą. Lewa szczególnie. Nie wiem czemu akurat lewa.
No, trochę to jest z tym walki, ale zobaczcie, fajnie to wygląda, no. Byle to się sprawdziło, ale nie pękło nigdzie, nigdzie nie ma rysy ani, nie wiem, no, że się przedziurawiło od ostrych kantów, nic. Spoko wyszło. No jednak dętka swoje też musi znieść, przecież jak rower jedzie, zresztą samochód też tak, no to tylko tu mamy rowerowe, no to przecież różne wyboje, ciężar i tak dalej musi znieść, nie? No to teraz drugą. Wciskamy. Już całego procesu może nie będę filmował, no bo bez przesady, ale że zaczynam pracę, to pokazuję. I tu trzeba znowu rękawice założyć, bo ostre kanty. O. Dobra, działamy. I jak skończę, pokażę. I tak to wygląda po wciśnięciu do końca. Jeszcze zaraz z bliska będę pokazywał. I druga też. Tu jeszcze nie uciąłem dętki. Dętka się, w sensie tego wentyla od dętki. Się może do czegoś przydać taki wentyl. Kiedyś słyszałem o patencie, żeby jak się urwie na przykład dopływ do chłodnicy w Borewiczu, no odpływ do zbiorniczka wyrównawczego, to że z wentyla można zrobić. No można by było spróbować. Tylko pytanie, czy ten nie jest za duży, czy nie trzeba by było jakiegoś cieńszego. No. Dobra, pokażę, jak to z bliska wygląda. Zobaczcie, to nawet nie będę kamery wyłączał. Parę lat wytrzyma co najmniej. A później się zobaczy, co będzie później. Ten samochód i tak będzie więcej stał, jak jeździł, więc no zobaczymy, zobaczymy. Zbiornik to będę malował w przyszłych filmach, a dzisiaj to, korzystając z okazji, no to ten tłumik nowy pokryję lakierem wysokotemperaturowym. Tu coś trzeba by było podłożyć. Aha. Inaczej to trzeba zrobić. Nie, tak to nie można. Czekaj, na razie wyłączę. No, teraz go mam. O, teraz go mam.
Kurwa, zimno w rękę. Trzeba rękawiczkę założyć. Coś tam widać chyba na tej kamerce, no. Widać. Strasznie rzadki ten lakier jakiś jest taki. Trzeba kilka warstw będzie go nakładać. No ale co zrobisz, no. Strasznie rzadki jest. Ale on zawsze, ten wysokotemperaturowy zawsze jest taki rzadki. Nie wiem, widocznie taki musi być. Zawsze tak samo. Taka sama historia z nimi jest. Jak przecież pokrywę z kolektora malowałem, to też tak. Po parę razy musiałem. Dobra, na razie starczy.
No bo to się rozmazuje, bo to jest takie rzadkie, że to się rozmazuje. Na razie starczy i jutro dokończę. Bo to jest takie rzadkie, no pokażę z bliska. To się rozmazuje. Nawet na kamerze tego aż tak nie widać. Nawet kamera tego nie potrafi pokazać, ale to prześwituje. No tu może trochę widać, nie? Takie to zawsze są te wysokotemperaturowe. No czemu tak jest? To nie znam się, no pewnie konsystencja jakaś taka, no. Coś tam jest w tym lakierze, nie? Dobra, spotykamy się ponownie. Ten lakier wysokotemperaturowy już mi trochę się tutaj skończył i już nie starczy. I chciałem kupić kolejny biały, ale nie było. No to nawet w sumie lepiej, bo kupiłem srebrny i nawet narysowany jest tłumik do tłumików. Więc nawet tym lepiej. No, skończył mi się już biały lakier. Myślałem, że będzie ten tłumik biały. I chciałem dokupić kolejnego białego. No nie było. Kupiłem srebrny. Nawet jest narysowany tłumik, więc zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. Patrzymy. Będzie prawilnie. Jak trzeba. Na srebrno.
Dobra, jakoś to wygląda. Nawet powiem wam, że fajnie. Tak jak wcześniej on wyglądał przed malowaniem. Spoko. No później druga strona, później jeszcze kolejne warstwy i jakoś to będzie, nie? Poczekaj i jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation 1, PlayStation 2, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset VHS, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.